Można zainwestować kapitał w jedną firmę, ale można również zainwestować określoną kwotę w cały portfel projektów zrealizowanych przez jedną osobę na przestrzeni całego jej życia. Dziś w programie moim i Państwa gościem będzie Rahim Blak, który jakiś czas temu wyemitował personalny token RahimCoin, o którym dziś porozmawiamy. Dzień dobry, witam Cię, Rahimie.
Cześć, dziękuję za zaproszenie. Do usług.
No i co? Na początku kilka informacji. Czym tak w ogóle jest RahimCoin?
RahimCoin to token, który odzwierciedla udział we mnie, a udział we mnie to udział w zyskach, które osiągam, a także projektach, które realizuję i które też są źródłem zysków. Te wszystkie zyski widzimy w picie rocznym i tymi zyskami dzielę się ze wszystkimi tokenariuszami, które, którzy postanowili zainwestować we mnie, bo zamiast inwestować w firmy, a jest ich wiele, zainwestowali we mnie i we wszystkie moje próby, które podejmę na przestrzeni całego mego życia.
Okej. A opowiedz może coś więcej naszym widzom o swoich biznesach, no, z których właśnie generowane przychody, później zyski wliczają się właśnie na wynik tego całorocznego P I T u.
Liczą się wszystkie zyski, nie tylko zyski, które są na przykład moją dywidendą z firm, ale też zyski, które na przykład wynikają z moich zysków, które ja w tych firmach osiągam jako na przykład prezes zarządu, jako na przykład przewodniczący Rady Nadzorczej. W jednej z moich firm jako przewodniczący Rady Nadzorczej zarabiam prawie pół miliona złotych, złotych rocznie. Więc to jest fajne, ponieważ, ponieważ większość spółek jest niedywidendowa. Wiadomo, że startupy, nawet jeżeli by osiągnęły zyski, co jest rzadkością, te zyski reinwestują. W związku z tym zamiast obiecywać mityczne zyski, mówimy też o wszystkich źródłach potencjalnych przychodów osobistych, które osiągam, a osiągam je właśnie z firm, właśnie jako pracownik tych firm, jako nauczyciel, jako wykładowca z praw autorskich, z prywatnych kryptowalut, czy też z nieruchomości. One w sumie co roku dają coraz to większe zyski i różnica między inwestycją w człowieka a inwestycją w firmę jest taka, że człowiek zarabiać musi, ponieważ człowiek musi z czegoś żyć, w związku z tym zamiast obstawić firmę, obstawiasz człowieka.
Jasne. A skąd w ogóle wziął pom-, wziął się pomysł stworzenia tej, tego tokena RahimCoin? Kiedy podjąłeś taką decyzję? No i właśnie czym, dlaczego, czym ona była uwarunkowana?
Ja od wielu, wielu lat, zanim jeszcze w ogóle poznałem technologię blockchain, tokenizację kryptowaluty, to od wielu, wielu lat wiedziałem, że pewnie gdzieś w przyszłości założę fundusz inwestycyjny, który będzie inwestował w talenty i ludzi, a nie w ich poszczególne projekty. Ta potrzeba trochę wyrosła z tego, że Byłem świadkiem, iż dziewięćdziesiąt dziewięć procent startupów upada, a, a jeden founder jest w stanie utopić dziesięć projektów, w związku z tym zainwestujmy w źródło, a nie, prawda, w jakiś ewentualny skutek. Poznanie technologii blockchain i możliwości tokenizacji wszystkiego, a stokenizować można wszystko, nie tylko udział w firmie, ale także udział w człowieku poprzez na przykład tak zwane personalne tokeny, no była takim zapalnikiem, że o, nie muszę zakładać funduszu, tylko mogę to w sumie zrobić w łatwy sposób. No i dam temu przykład poprzez najpierw stokenizowanie siebie, a kiedy stokenizuję siebie, to potem, to potem być może stworzę taki projekt tokenizacji także innych osób, czy nawet funduszu, który inwestuje w te osoby. Natomiast oczywiście, kiedy już poznałem tokenizację, poznałem blockchain, to jednocześnie stokenizowanie siebie było początkiem w ogóle moich projektów opartych na technologii blockchain. Zaraz wpadłem na pomysł, żeby powołać Sapiensy giełdę marek osobistych. No i równolegle z powołaniem giełdy marek osobistych i RahimCoina powołałem Mosaico, w ogóle platformę do tokenizacji projektów, bo widziałem, że ta tokenizacja jest dosyć trudna. Więc pomysł na takie, można powiedzieć, a prioryczną wiarę w to, że najlepszą inwestycją jest potencjał człowieka, to jest coś, co towarzyszyło mi przez całe moje życie, ponieważ ja też wywodzę się ze świata artystycznego, gdzie wiadomo, że największym kapitał, kapitałem jest artysta, twórca, człowiek, autor. Natomiast technologia blockchain stała się takim no, zapalnikiem do zmaterializowania tej koncepcji w konkretnej formie, jakim jest token cyfrowy prawo własności do człowieka zapisany na blockchainie, który można handlować na giełdzie, co znacznie zmniejsza próg wejścia. Wiadomo, że wprowadzenie siebie na G P W byłoby czymś <clears throat> zbyt przerośniętym na tego typu projekt, więc, więc tu jednocześnie wraz z personalną tokenizacją siebie zaczęła się moja przygoda z technologią blockchain trzy lata temu.
Z jednej strony mówisz o czymś przerośniętym, ale no, trendy się zmieniają, nie wiadomo, co przyniesie przyszłość. Natomiast chciałbym podejść też do RahimCoina z punktu widzenia już czysto technicznego. Załóżmy, jestem inwestorem, chciałbym kupić jakiś, jakiś udział, no i jaki kapitał minimalnie muszę mieć, aby, aby zainwestować, ile tak naprawdę mogę zainwestować, czy jest jakaś, jakieś ograniczenie już tym razem od góry, no i jak w ogóle zainwestować, w jaki sposób z punktu widzenia technicznego, nie wiem, gdzie się zalogować, gdzie założyć konto, gdzie wpłacić pieniądze, jak to wygląda?
Wystarczy wejść na stronę w w w kropka rahim blak kropka com i tam można kupić moje udziały. W tym momencie minimalna ilość to jest sto Rahim Coinów, które kosztują około trzysta osiemdziesiąt złotych w zależności od kursu dolara. Można jednocześnie RahimCoina kupić na platformie Mosaico. Jest to platforma do emisji, gdzie jest więcej, więcej danych dotyczących tego projektu, a także na giełdzie Kanga Exchange, gdzie jest rynek wtórny.
I w tym momencie w zasadzie każdy zakup RahimCoina oznacza tak naprawdę zakup na rynku wtórnym, dlatego że wstrzymałem emisję pierwotną i chciałem dać możliwość kupna na rynku wtórnym i rzeczywiście to powoduje, że nikt tych Rahim Coinów nie sprzedaje taniej niż kupił, a ci, którzy chcą kupić, kupują od rynku wtórnego, więc jest bardzo szybki exit z tej inwestycji. Dlaczego ludzie tego nie sprzedają tanio? Bo to patrząc na to, że w tym roku dokładnie dwudziestego maja wypłacę trzecią dywidendę w P L N-ach, która jest udziałem w moich zyskach, no to zdecydowanie mamy do czynienia z czymś bardzo poważnym i z czymś, gdzie można liczyć na konkretny zwrot z inwestycji, a w tym roku on wynosi aż siedem i pół procent w skali roku. I te siedem i pół procent oczywiście jest taką bazą opartą na moich osobistych zyskach, natomiast one ciągle nie wykluczają tego, że jeżeli bym sprzedał jak znaczące udziały w mojej firmie jako osoba, a jestem właścicielem teraz lub współwłaścicielem kilkunastu firm, gdzie mam różne udziały, w niektórych mam czterdzieści procent, w niektórych nawet sto procent, to jeżeli bym sprzedał jakieś znaczące udziały, no to wtedy też takimi zyskami się podzielę z moimi udziałowcami, więc można powiedzieć, że te siedem i pół procent, pięć procent to co roku się zmienia, to jest taki, można powiedzieć, basicowy, anty, a, a, ta, taki antyinflacyjny e, zwrot, natomiast dalej to nie wyklucza tego, iż jeżeli któreś z mych startupów no, wystrzelą, to wtedy te zwroty potencjalnie mogą być dużo, dużo większe.
No właśnie, chciałbym prosić Ciebie jeszcze o skomentowanie tematu tych dywidend. Wspomniałeś trzecia dywidenda, dwudziestego maja siedem i pół procent. No powiedz coś o poziomie pierwszej i drugiej dywidendy. No i czy tutaj, tak jak w przypadku załóżmy spółek giełdowych z parkietu głównego, z parkietu New, New Connect, no z definicji mówimy o dywidendzie raz w roku.
Mhm.
Czy w przypadku jakichś, nie wiem, zdarzeń jednorazowych możemy również powiedzieć o tym, że dywidenda będzie wypłacana częściej, czy raczej zostajemy przy tym raz w roku?
Dywidendy chcę wypłacać raz w roku, w maju, dlatego że do końca kwietnia istnieje obowiązek złożenia no, sprawozdania finansowego ze wszystkich źródeł dochodu. Ja takie sprawozdanie łącznie ze wszystkich składam do końca kwietnia i dlatego na samym początku maja już wiem konkretnie, ile zarobiłem i wiem, ile mogę dać. Pierwsza dywidenda, która była wypłacona w dwa tysiące dziewiętnastym roku za rok dwa tysiące osiemnasty wynosiła dwa i pół procent. I to wynikało z tego, że ja zarabiałem około dwanaście tysięcy, trzynaście tysięcy miesięcznie, plus coś tam sprzedałem jakoś udział w jakiejś nieruchomości. Potem było pięć procent, ja już zarabiałem dwadzieścia pięć tysięcy złotych netto miesięcznie, a, a w tym momencie ja już zarabiam jako pracownik moich firm ponad pięćdziesiąt tysięcy złotych netto miesięcznie, co widać w picie, to jest to tyle też fajne, że z wszystkiego płacę podatki dosyć duże, to dobrze, bo podatki trzeba płacić. No i, i w tym momencie jest to siedem i pół procent. Oczywiście nie tylko z wynagrodzenia to wynika, to wynika też właśnie z innych źródeł, jak na przykład sprzedaż, nie wiem, nieruchomości, jak na przykład sprzedaż udziałów. Sprzedałem na przykład udziały w agencji marketingowej za prawie milion złotych, sprzedałem też udziały na przykład w jakiejś innej firmie za prawie milion złotych, więc to wszystko powoduje, że w tym roku jest siedem i pół procent dla tych, co zainwestowali określoną ilość od zainwestowanych środków. Czyli jeżeli ktoś na przykład zainwestował sto tysięcy złotych, dostał siedem, dostanie siedem i pół tysiąca złotych i mam nadzieję, że ta dywidenda będzie z każdym rokiem rosła, bo ja no, chcę zarabiać, wiadomo, jak najwięcej i też to też, też taka ciekawostka, że śledząc jakby tego typu projekt, widzimy, ile człowiek może zarobić, jak człowiek zarabia i, i, i nie ma wstydu o tym mówić, ponieważ firmy są transparentne, a ludzie jakoś tak niekoniecznie, a szkoda, ponieważ wszyscy, ja akurat jestem transparentny i chęć, chętnie takimi informacjami się dzielę, co może być takim ciekawym zjawiskiem, zjawiskiem, który można obserwować.
A gdybyśmy chcieli spojrzeć na nasz krajowy rynek i zagranicę, czy są jakieś przykłady właśnie personalnych tokenów w naszym kraju lub za granicą na ten moment?
W naszym kraju są, natomiast uważam, że w skali świata jesteśmy prekursorami. W Polsce takimi najbardziej znanymi osobami, które się stokenizowały, jest Szczepan Bentyn i ja. Mamy zgoła odmienne wizje tokenizacji personalnej. Szczepan bardziej tokenizuje człowieka w wymiarze takim bardziej, powiedziałbym, społecznym, czyli kupuje się dostęp do człowieka, wiarę do, w człowieka i jego wycenę, którym się potem handluje. Ja natomiast bardziej twarde mam podejście do tego, że dzielę się zyskami, przy czym nie oceniam, który model jest lepszy, bo uważam, że czasami najbardziej znane i pożądane osoby niekoniecznie mają duże zyski, a te mniej znane mogą mieć duże zyski, więc niekoniecznie oznacza to, że mój model będzie najbardziej skalowalny. W związku z tym, że Szczepan i ja się stokenizowaliśmy w tak, można powiedzieć, dosyć konkretny, radykalny i konsekwentny sposób, Szczepana zaprosiłem do projektu Sapiensy powołania giełdy marek osobistych, która właśnie w tym momencie ma swoją premierę i będziemy tokenizować jak najwięcej innych osób. Więc jeżeli chodzi o Polskę, jesteśmy prekursorami na skalę światową i mam nadzieję, że to wykorzystamy do tego, aby w tym sektorze stać się liderem, kiedy hype na tokeny personalne wierzymy, że się pojawi i wtedy nie będziemy czekać na przykład z zagranicy, tylko weźmiemy przykład ze swoich, a takie przykłady z zagranicy, jak chociażby BitClout, już się w tym momencie pojawiają, a my nad tym od strony filozoficznej, technologicznej knujemy już od ponad trzech lat.
A jak to wygląda z punktu widzenia naszego polskiego prawa? Załóżmy, decyduje się na zakup tokenów, następnie otrzymuje jaką, jakiś, jakiś zwrot w formie choćby tych siedmiu i pół procent, obecnie w formie trzeciej dywidendy. No i czy jakby ten właśnie te pieniądze, które otrzymuję, ja muszę również od nich płacić podatek? Jak to wygląda z punktu widzenia rozliczenia na koniec roku?
No, w przypadku tokenizacji personalnej zdecydowanie mówimy o tak zwanych umowach nienazwanych, <clears throat> więc tutaj musimy rzeźbić. Natomiast no, też implikacje prawne zależą od, od rodzaju tokena personalnego, bo tokeny personalne mogą być wspierające, mogą oznaczać, mogą oznaczać wsparcie, mogą oznaczać chęć dostępu do tej osoby, mogą oznaczać dostęp do godziny jego życia lub mogą do, oznaczać udział w jego zyskach. Więc ten udział w zyskach akurat rodzi potencjalnie najwięcej znamion pewnego rodzaju instrumentu finansowego czy papieru wartościowego. Dlatego ja swój akurat personalny token, można powiedzieć, współtworzyłem z Innovation Hub, będącej częścią K N F-u w dwa tysiące dziewiętnastym roku, w którym zrobiłem z tego rodzaju pewnego rodzaju obligację ludzką, pewnego rodzaju pożyczkę do człowieka, której odsetki są wynikiem zysków, które on osiąga i odsetki jakby wysokość odsetek zależy od, od wysokości dywidend i, i one mogą być zmienne. Więc mam na to opinię, mam na to opinię K N F-u, że pożyczka ludzka nie jest akurat papierem wartościowym, więc nie wymaga, nie wymaga nadzoru finansowego, więc powiedzmy, że ta opinia pozwala mi działać.
Wiadomo. Mhm.
Natomiast jeszcze raz powiem, że reszta koncepcji innych typu godzina czasu, bliskość, no to to wszystko zależy tak naprawdę od, no, no to nie ma na to przepisów, prawda?
Jasne, no to właśnie chciałem też dopytać, no ale już mamy pełną jasność, natomiast no wiemy o tych trzech dywidendach, dwa i pół, pięć procent, siedem i pół procent dwudziestego maja, a czy, nie wiem, szacujesz w jakimś stopniu, czy, czy są jakieś przygotowane plany dotyczące już tych przyszłych dywidend, dotyczących rozwoju twojej marki personalnej na kolejne lata, tak aby jeszcze, nie wiem, dodatkowo zachęcić inwestorów do inwestycji?
No jeżeli chodzi o tą podstawową stopę zwrotu siedem i pół procent, no to powiedzmy, że ją można jeszcze powiększyć do dziesięciu, ale naprawdę jak już się zarabia te pięćdziesiąt ponad tysięcy złotych netto na czysto, to już naprawdę więcej to zarobków takich osobistych może oznaczać tylko więcej kłopotów. Więc tutaj trzeba teraz postawić na inne źródła dochodów, jakim jest na przykład skeszowanie się z udziału w którejś spółce, gdzie keszuje się osoba fi-, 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 fizyczna. No i tutaj takie skeszowanie się jest bardzo potencjalne, dlatego że w tym momencie mam kilka firm, z których, z których kilka jest wycenianych na kilkadziesiąt, a nawet kilkaset milionów złotych, więc gdybym, więc tutaj gdybym się skeszował teraz, no to, no to to by podniosło dywidendę dla tych moich tokenariuszy. Natomiast, natomiast no, poczekajmy, bo na przykład takie projekty jak Copernic, które są firmą działającą w branży energetycznej, czy Mozaiko, platforma do tokenizacji, gdzie mamy jedną emisję tygodniowo i, i coraz bardziej znaczący udział w branży equity crowdfundingu, który można powiedzieć mamy przewagę dzięki tokenizacji, no to to są firmy, które mogą osiągnąć wyceny miliardowe, czy na przykład Idron, który rozwija się, teraz tam pracuje prawie sto pięćdziesiąt osób, ja tam jestem przewodniczącym, przewodniczącym Rady Nadzorczej ze znacznymi udziałami, więc tego typu, nie wiem, Sprzedaż to oznaczałaby konieczność i chęć serdeczną dzielenia się tymi zyskami i to by mogło wystrzelić dywidendę w kosmos. I, i na to liczę. Więc tutaj nie, nie trzeba bazować tylko na moim wynagrodzeniu miesięcznym, które też oczywiście może urosnąć, na przykład do stu tysięcy złotych netto miesięcznie, co daje właśnie taką bazę, prawda, które czyni te, ten instrument, wydawałoby się trochę taki odważny, ale tak naprawdę bardzo poważny i bardzo bezpieczny, bym nawet powiedział, ale jeszcze gdzieś te startupy innowacyjne wysokiego ryzyka, które jak wystrzelą to ze znaczną stopą zwrotu, to to jeszcze czyni ten, tę inwestycję z jednej strony bezpieczną, czyli wynagrodzenie osobiste, z drugiej strony projektem wyższego ryzyka, która może dać znacznie większe stopy zwrotu w przyszłości i już nie mogę się takich doczekać.
W przypadku spółek giełdowych, załóżmy, no jeżeli chcielibyśmy mieć udział w dywidendzie, musimy o, nie wiem, w określonym dniu posiadać akcje spółki, aby właśnie załapać się na wypłatę tego jakiegoś określonego procenta. Natomiast jak to jest w przypadku RahimCoina, dwudziestego maja wypłata dywidendy, kiedy ja muszę posiadać, do kiedy ja muszę posiadać najpóźniej te właśnie Rahim Coiny na swoim rachunku, aby wziąć udział w wypłacie tej trzeciej dywidendy? Czy już nie jest za późno?
W dniu wypłaty dywidendy to nie jest roczna stopa zwrotu, tylko to jest roczna stopa zwrotu na okaziciela, który tego dnia pokaże, więc pokaże, że ma tokeny. Więc jeżeli ktoś by teraz kupił tokeny za sto tysięcy złotych, tylko nie wiem, czy ktoś inny będzie chciał sprzedać <clears throat> w tym momencie, ewentualnie może tam jest też trochę w sprzedaży w emisji wtórnej moich tokenów, no to wtedy jak ktoś teraz zainwestuje sto tysięcy, to za, za, do, za niecały miesiąc dostanie, dostanie siedem i pół tysiąca. Więc to jest dobra stopa zwrotu. Tak to działa, tak to wymyśliłem, tak to zakontraktowałem i już tego zmienić nie chcę i się nie da. Więc, więc tylko, że, tylko, że u mnie te pieniądze pracują tak intensywnie, że ja bardzo chętnie taką dywidendę wypłacę za takie sto, dwieście, trzysta tysięcy pożyczki, bo gdybym poszedł do banku po dwieście, trzysta tysięcy złotych pożyczki, też za udzielenie pożyczki biorą na dzień dobry osiem tysięcy wpłaty wstępnej, więc nie ma problemu, żeby taką dywidendę dać, a, a no te firmy nasze, no one rosną potężnie szybko, więc tutaj każdy zastrzyk gotówki od takich inwestorów pozwala nam, pozwala nam się rozwijać, więc no te pieniądze pracują intensywnie, dlatego one są w stanie generować realne zyski, którymi będziemy się dzielić.
Bardzo dziękuję za dzisiejszą rozmowę i poświęcony czas. Moim i Państwa gościem był Rahim Blak. Dziękuję, Rahimie.
Trzecia wypłata dywidendy dwudziestego maja. Także serdecznie zapraszam do zostania częścią wszystkich przedsięwzięć, w tym również mnie.